Dzień dobry, moi kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie na karcie dnia dziesiątego marca, moi drodzy, które notabene jest również e, oczywiście, kochani moi, e, cóż, no czym jest? No oczywiście tym, że, moi drodzy, tego dnia wszyscy nasi cudowni panowie, kochani, e, obchodzą również e, swoje święto. E, Ja korzystając oczywiście z okazji, że mam tutaj głos, <clears throat> dali mi mikrofon, to wypowiem się, moi drodzy, <laughs> wypowiem się tutaj parę słów do panów, e, oczywiście ze swojej strony powiem, o ile panowie będą to oglądali, ale wszystkim panom oglądającym Magiczną Chatę, kochani, życzę przecudownego oczywiście dzisiejszego dnia, ale i nie tylko, spełnienia waszych życzeń, <clears throat> spełnienia waszych marzeń, planów, słuchajcie, tego, żeby wasze życie zawodowe czy też osobiste układało się pomyślnie. Dużo, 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 kochani, miłości, erotyzmu, nie wiem, pięknych chwil, które jeszcze są oczywiście, kochani, przed wami i wszystko, żeby po prostu potoczyło się tak, drodzy panowie, jak sobie tego życzycie, żebyście z pięknymi uśmiechami szli dalej, nie dali się zgasić i po prostu żyli prawdziwie i chłonęli te życie garściami. Tego życzę wam ja, moi drodzy. A potem, jeżeli oczywiście tutaj jacyś panowie to będą oglądać, to może pomyślę nad jakimś czytankiem stricte dla mężczyzn w dniu dzisiejszym, moi drodzy, ale póki co przechodzimy do karty dnia, bo tutaj za dużo się rozgadam i będzie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o kartę porady na dzisiaj, <clears throat> przepracuj swoje lęki. Więc, moi drodzy, dzisiaj, jeżeli zmierzacie się z jakimiś lękami, z jakimiś, nie wiem, rzeczami, które hamują was w, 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 no, w życiu po prostu, krótko mówiąc, bo bardzo często tak jest, że nieraz mamy jakieś takie właśnie klimaty, które poprzez jakieś takie, nie wiem, być może jakąś przeszłość niewygodną, tak, czy poprzez jakieś, no nie wiem, jakieś inne tam klimaty, bardzo mocno nas stopują, moi drodzy, i krótko mówiąc, my nie możemy ruszyć z czymś do przodu, tak? Stoimy po prostu w miejscu i gdzieś się sami ograniczamy. E, trzeba to odciąć, trzeba to zostawić, moi drodzy, jakąś niewygodną przeszłość, ludzi, sytuacje, <clears throat> jakieś sytuacje, które się już dawno temu wydarzyły, ale gdzieś bardzo mocno jeszcze cierpimy z ich powodu. E, trzeba to zwyczajnie odciąć, moi drodzy, i iść do przodu, bo nie skorzystacie z reszty życia, <clears throat> które notabene może być bardzo piękne dla was. Więc w dniu dzisiejszym, słuchajcie, karta mm, podpowiada bardzo pięknie, aby przepracować swoje lęki. Po co? Po to, żeby żyć. Pięknie żyć, moi drodzy. Dobra, karta ląduje z boczku, a my przechodzimy, kochani, do karty dnia i patrzmy po kolei, co każdy znak dzisiaj może się spodziewać. Baranek. Słuchajcie, jakieś odejście. Nie wiem, od czego będzie odchodził oczywiście baran. Ciężko mi jest powiedzieć, ale macie ósemkę kielichową pokazującą zostawiam to, co mam i idę do przodu. No, chyba że baranek bardzo mocno przejmie się tym, co powiedziałam przed chwilą i w pewien sposób uzna czas odciąć to, co toksyczne, to, co niewygodne, <clears throat> po to, żeby zwyczajnie, moi drodzy, pójść naprzód. I całkiem możliwe, że właśnie to zrobią właśnie dzisiaj baranki. Krótko mówiąc, zostawiam to, co jest, zasługuję na więcej i po te więcej idę, tak? <clears throat> Może też tak się zdarzyć oczywiście, że tutaj ktoś, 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 ktoś wobec Was, załóżmy, tak, tutaj w, w dużej mierze, moi drodzy, um, no nie wiem, będzie chciał na przykład, y, krótko mówiąc, zostawić coś i pójść z czymś, kochani, do przodu. No taka ewentualność oczywiście z tych kart, y, kochani, też, no stój. Czekajcie, tak trochę tutaj to gdzieś muszę zabezpieczyć, bo się nam tu będzie przewracało. Um, taka ewentualność z tych kart, moi drodzy, tutaj też może nam... <laughs> Poczekajcie chwilę, bo będzie mnie to denerwować. Taka ewentualność z tych kart, moi drodzy, też może tutaj płynąć. Dobra, byczki. Moi drodzy, wy dzisiaj albo skupieni na pracy, możecie bardzo mocno być na tym, żeby dobrze ona prosperowała, żebyście po prostu w pewien sposób byli z siebie samych zadowolone, tak? I żeby co? I żeby po prostu, moi drodzy, tutaj, poczekajcie, niech tak ja tylko rzucę okiem na coś, bo przyglądam się karcie, chciałam coś wyłuskać z tej karty, ale nie, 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 dobra. Będziecie być może chcieli być zadowoleni z tego, jak tą pracę wykonujecie, żeby była jak najbardziej piękna i fajna, żebyście po prostu byli sami z siebie zadowoleni, moi drodzy. Ale to też jest taka opcja jakiegoś zysku. Być może dzisiaj byki coś otrzymają, być może poczują się bardziej stabilne, bardziej bezpieczne, bardziej ugruntowane. Może coś sobie kupią, co będzie cieszyło ich oko, ale ja jakoś tak to bardziej czuję, że być może byki dzisiaj otrzymają od kogoś coś. Nie musi to być przedmiot rzeczowy, to może być nawet informacja, wiadomość, zapewnienie um, o czymś, co byka bardzo mocno uraduje i w pewien sposób wy w tym momencie się ustabilizujecie pod tym kątem, tak? Czyli będziecie takie stabilne, bo będziecie czuły się bezpieczne pod ty, no, z tego powodu, mam to na myśli. Więc raczej, kochani, jakaś wiadomość od kogoś, kto w pewien sposób was, która w pewien sposób was ustabilizuje, poczujecie pewność. Bliźnięta. Coś ten mikrofon bardzo mocno mi się tutaj rozhuśtał. Muszę zobaczyć, czy coś tam się w tych ustawieniach nie pozmieniało w nim. Ym, kochani moi, jeżeli chodzi o, o słuchajcie, bliźnięta, poczekajcie, popatrzę sobie. Macie kartę kapłanki. Kapłanka mówi nam bardzo mocno o sytuacji pod tytułem bądź dzisiaj nieco skryty i nieco słuchaj głosu własnej intuicji. A krótko mówiąc, intuicja dzisiaj bliźniętom będzie bardzo dobrze podpowiadała i dzisiaj należy tej intuicji, moi kochani, słuchać. Mogą być przed wami jakieś sekrety, jakieś tajemnice, które ma ktoś i wy o tym nie wiecie, ale może też tak być, że to wy sami coś ukrywacie przed kimś, albo też jeszcze inaczej, powinniście dzisiaj nieco być skryte i tajemnicze i nie uzewnętrzniać się za bardzo. I przede wszystkim posłuchać głosu własnej intuicji, bo dzisiaj bliźniętom ona będzie bardzo dobrze podpowiadała. Yy, rak.
Transformacja, moi drodzy, albo zakończanie pewnych procesów, ale jak, jeżeli już, to definitywnie i tak trochę z przytupem. Kochani, śmierć nie jest niczym złym. Ona nie pokazuje sytuacji, w której, nie wiem, ktoś umrze, tak? Więc tutaj jakby też od razu uczulam, że to nie, to nie, te, nie ta karta, nie, nie ten, może inaczej, nie ten klimat. Natomiast jest to karta transformacji. Ona bardzo mocno pokazuje, że czas dokonać jakichś zmian. I tutaj jest sytuacja tego typu, że chcemy coś zakończyć definitywnie, po prostu, być może co niektórzy. I co? I krótko mówiąc, kochani, pójść z czymś pięknie do przodu. Więc tutaj, moje drogie raki, wy kończycie coś, być może definitywnie z jakimiś lękami, z jakąś negatywną przeszłością i chcecie jakiejś transformacji, jakiegoś wskrzeszenia po to, żeby coś poszło naprzód. Yy, lwy. U lwa, moi drodzy, dzisiaj wybory. Nie wiem, jakich wyborów będzie dokonywał lew. No, jeżeli któryś z panów, których mam w tej chwili na myśli, będzie zastanawiał się, jakie pytanie do kart mi zadać z tytułu Dnia Mężczyzny, bo na Facebooku taką, takiego posta dałam, no to pewnie będzie żonglował, co tutaj wybrać. No w każdym bądź razie, ale macie jakąś decyzyjność, macie jakieś wybory, musicie podjąć jakąś decyzję, co, co jest lepsze, co gorsze. Co niektóre lwy będą szukały próby balansu, kochani, w tym, co tutaj być może w swoim życiu robią, bo być może, kochani, będzie to jakaś taka dysfunkcyjność i gdzieś um, lwy co niektóre po prostu zwyczajnie będą próbowały zbalansować to, żeby złapać równowagę, kochani, być może jakąś tam, tak? Żeby tutaj się nie rozchwiać w prawo albo w lewo, ale w dużej mierze wybory, decyzje. Panienka. U panienki, moi drodzy, ruch naprzód. Będziecie tutaj, kochane, bardzo mocno gdzieś dzisiaj na takich spontanach stricte leciały, na takiej fazie, w której po prostu gdzieś wam czegoś się zachce, coś będziecie chciały zrobić, będziecie chciały, nie wiem, pójść, załatwić, kupić. Nie będzie chyba w stanie was tutaj nic powstrzymać, bo będzie to impuls i po prostu panna, wiecie, zadziera kiece i poleci po prostu, tak? Więc tutaj jakby miejmy to też na uwadze, kochani, że panienki bardzo często no, lubią nam tutaj, że tak powiem, tego typu klimaty również odstawiać. To znaczy ja znam co niektóre panny i po prostu mówię tak jakby już troszeczkę za nie. Yy, waga. Uwagi, moi drodzy, dzisiaj yy, powiedziałabym bardzo fajny czas, ponieważ macie dziewiątkę monetową, a to jest karta Mam wszystko. Jesteście zadowolone z tego, co dzisiaj osiągniecie, z tego, co dzisiaj do Was przyjdzie, jak ten dzień się potoczy. Być może, nie wiem, ktoś Wam coś powie albo coś nie powie, różnie to bywa, ale będziecie zadowolone. Mam wszystko, jestem zadowolony, zadowolona z tego, co mam. Cieszy mnie to. Poczujecie taki komfort dzisiejszego dnia. W pewien sposób tak jakby wszystko potoczyło się zgodnie z waszym planem i nic złego, nie jakiegoś powiedzmy niestresującego czy jakiegokolwiek innego nie zmąciło wam tego dnia.
Będziecie po prostu odczuwać taką przyjemność tego wszystkiego, co niektórzy mogą wybrać się na większe zakupy, moi drodzy, albo też tudzież zaplanować sobie coś na jakiś tam inny dzień i będą w tym bardzo mocno pochłonięci, bo to jest taka, taka faza również takiego materializmu, że a to, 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 tamto. Będziecie czuć się, będziecie czuć się przy tym, powiedzmy tutaj, no bardzo, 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 bardzo dobrze. Dobra, lecimy dalej. Skorpiony, moi drodzy, dzisiaj dzień bardzo myślowy, to znaczy macie Królową Mieczy, możecie być strategiczne, możecie być analityczne, możecie wiele rzeczy przemyślać, moi drodzy, może od was wiać troszeczkę chłodem, ale przede wszystkim będziecie bardzo skupione na jakimś planowaniu czegoś. Uważajcie dzisiaj na jakieś kobiety, zwłaszcza kobiety, aczkolwiek nie będziemy tutaj tak bardzo mocno, że tak powiem, tutaj rozgraniczać tego, czy to będzie kobieta, czy mężczyzna, ale na takie dosyć wrednawe, z ciętym jęzorem, takie jakieś, wiecie, które no mogą wręcz zaszkodzić, aniżeli pomóc. Może taka tutaj gdzieś wokół skorpionów dzisiaj osóbka się znaleźć, taka troszeczkę powiedziałabym nieco kąśliwa, więc tutaj, moi drodzy, tego typu klimat, chyba że z jakąś osobą takie klimaty kąśliwe, uszczypliwe wejdziecie, bo też tak może, kochani, być. Co u strzelca? Strzelec, moi drodzy, albo planuje jak, jakąś podróż, bo może planować, kochani, ale taką nieco dalszą, bo macie kartę świat i ona czasami właśnie pokazuje, że gdzieś tutaj planuje jakąś wycieczkę, jakąś wyjazd, jakieś coś, jakieś coś, jakieś coś. Względnie, moi drodzy, jest to sytuacja pod tytułem, że strzelec stoi w progu. <clears throat> To znaczy, bo to jest karta bramy, karta przejścia również, tak jak podobnie jak i szóstka mieczy, i ona bardzo często pokazuje, że strzelec chce otwartości i rozpoczęcia czegoś nowego, zamykając jednocześnie na kłódkę to, co było już za sobą. Więc całkiem możliwe, że to nie chodzi tylko o jakieś wycieczki, podróże, tylko po prostu o fazę pod tytułem cieszmy się życiem, tak? Krótko mówiąc. Idźmy do przodu, ja chcę już tutaj, że tak powiem, no nie wiem, wyjechać gdzieś, podróżować gdzieś, chcę się cieszyć życiem, chcę po prostu czuć i doświadczać czegoś pięknego w swoim życiu, a nie stać w miejscu. Ale przy tym jednocześnie po prostu już mam dosyć i zamykam stare procesy za sobą. Więc być może strzelcy są w tego typu, słuchajcie, już fazie. Koziorożec. Koziorożec, moi drodzy, również macie kartę Asa Mieczy i to jest również karta podwójna, to znaczy mówiąca jednocześnie o tym, że odcinamy wszystko, co złe i toksyczne, a jednocześnie, moi drodzy, idziemy i planujemy sobie nowe rzeczy, które chcemy uskuteczniać. Miecz prawdy to jest również, moi drodzy, więc być może jakieś prawdy u koziorożca dzisiaj wyjdą na jaw, albo po prostu koziorożec przetrze oczy i zobaczy coś, takie, jakie, takie, jakie jest, a nie takie, jakie widział dotychczas, czyli takie troszeczkę, powiedziałabym, nie do końca prawdziwe, bo dzisiaj może prawda po prostu w oczy, wiecie, uderzyć, tak? To mam na myśli.
Wodnik. <clears throat> Wodnik, moi drodzy, dzisiaj um, ochoczy do działania, wyznacza sobie cele i z ochotą, że tak powiem, z bardzo dużą dawką impulsu i zaangażowania, takiego, wiecie, takiego powera, może w to się rzucić i pójść z tym naprzód, bo rycerz buławowy to jest, kochani, również kochanek. <clears throat> Jeżeli macie kochanków, no to ten dzień będzie podyktowany oczywiście tą osobą, ale jeżeli nie, no to zwykła dniówka będzie pokazywała to, że po prostu gdzieś mamy ochotę działać, mamy ochotę coś robić, nie chcemy stać w miejscu, aż nas korci do tego, żeby iść <clears throat> naprzód. Co u ryby? Słuchajcie, rybka dzisiaj może popłakać nad rozlanym mlekiem. <clears throat> To znaczy w sensie takim, że może coś się nie powieść, może ktoś wam coś przykrego powiedzieć, może coś się nie udać, możecie poczuć jakiś smutek z jakiegoś powodu, który wydarzył się wcześniej. Załóżmy, że coś tam wcześniej nie poszło i ryba będzie wspomnieniami wracała do tego dnia i, że tak powiem, ubolewała nad sytuacją, która obecnie rybce się oczywiście wydarzyła, <clears throat> moi drodzy. Ale macie Ale macie, kochani, klimat po prostu gdzieś jakiegoś takiego spuszczenia nosa na kwintę, patrzenia na to, co nie wyszło, to, co się tutaj porozlewało, co nie poszło, co emocjonalnie was gdzieś męczy i jakby skupiania się bardzo mocno nad tym. Yy, moi drodzy, karta radzi, że jeżeli w taki stan gdzieś tutaj ryby popadną, to żeby jednak mimo wszystko podnieść głowę, powiedzieć trudno, tak? No, wylało się, rozwaliło się, nie poszło, nie powiodło, w porządku. Znajdę inny sposób, inne możliwości, albo po prostu zwyczajnie było, minęło, idę naprzód. To jest karta rady też jednocześnie właśnie dla, dla rybek. Moi drodzy, tyle ode mnie. Ja idę na kawę, bo słuchajcie, zrobiłam wam to czytanie stricte bez kofeiny, z kompletnym bezmózgiem po prostu, słuchajcie, i, i po prostu masakra. Więc moi drodzy, życzę wam wszystkim przecudownego dnia oczywiście, kochani, mężczyznom oczywiście raz jeszcze wszystkiego dobrego, buziaki.